Pierwsze nasze spotkanie pod tytułem Ciało jako instrument podejmuje temat włączenia pracy aparatu mowy w aktywność całego ciała. Zastanowimy się, czy ruch, oddech w ciele może pomagać w pracy nad artykulacją. Tematem dzisiejszych zajęć naszych będzie ciało jako instrument. Spróbujemy odkryć możliwości tego instrumentu, jego dźwięk i płynnie przejść do słowa, czyli uruchomimy działania związane z ciałem, z odczuciem oddechu i dźwięku w ciele, z wyrzuceniem tego dźwięku z ciała i przejdziemy do, do słowa. Będzie to pewien ciąg ćwiczeń. Po każdej części, jak poczujecie jakieś napięcie w ciele, to spróbujcie wytrząsnąć, rozluźnić całe ciało, bo, bo często nieświadomie pojawiają się napięcia w naszym aparacie mowy czy, czy w różnych częściach, w mięśniach naszego ciała. Dobrze? To stańcie teraz ze stopami równoległymi do siebie na szerokość bioder. Wyprostujcie się, spróbujcie pozycję ciała zbudować na kościach. Co to znaczy? To znaczy, że rozluźniam mięśnie, a czuję stabilność, która wynika z mojego kręgosłupa. Zamknijcie oczy, możecie polizać usta lekko i otworzyć je, opuścić swobodnie szczękę i sprawdźcie, czy język leży za dolnymi zębami. Poczujcie czubek głowy, że za czubek głowy jesteście przez niewidzialny sznurek podwieszeni do, do sufitu. Barki spadają w dół. Wyobraźcie sobie swoje ciało jako instrument. Oddychacie od stóp. Powietrze wchodzi od dołu do waszego ciała. Spróbujcie westchnąć z wnętrza, z centrum przepony przy pomocy dźwięku H. Takie tam się pojawia. Tak. I zobaczcie teraz, poczujcie, jak dzisiaj, teraz czuję swój oddech. Czy czuję oddech w skrzydełkach nosa na początku? Czy czuję w klatce piersiowej? Jak głęboko ten oddech wpływa do mnie dzisiaj, teraz, tutaj, w czasie tych zajęć. Otwórzcie teraz oczy i oklepiemy całą prawą stronę ciała. Od stóp, od noga, ręka, Cała prawa strona. I znowu zamknijcie oczy, ustawcie się wyprostowani, zamknijcie oczy, rozluźnijcie szczękę, opuśćcie. Westchnijcie z wnętrza i zaobserwujcie różnicę w ciele. Krew dopłynęła do waszej skóry, naczynia krwionośne dostarczyły pokarmu do tej części. Ona na pewno jest jakaś inna niż ta druga. Jakim kolorem mógłbyś określić jedną stronę oklepaną i drugą nieoklepaną? Powiedz sobie to w myśli i westchnij z wnętrza. Dobrze? A teraz oklepujemy drugą stronę, lewą stronę. Otwórzcie oczy, oklepujemy lewą stronę. Dobrze, i znowu ten niewidzialny sznureczek podwiesza nas do sufitu za czubek, szczęka rozluźniona, barki opuszczone, prosty kręgosłup. Jeszcze bym dodała, żeby podwinąć lekko kość ogonową, żeby rzeczywiście cały kręgosłup był w linii prostej. Westchnienie. Zaobserwujcie, jak się zmieniła wasza sytuacja wewnętrzna w ciele. Co odczuwacie. I teraz westchnijcie. Ha, lekko potrząsając rękami i nogami. Ha. A teraz krótkie. Ha, ha. Ha, ha. Mniej napięcia, mniej pracy. To jest przyjemność. Ha, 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 ha. Super. Rozciągniemy jeszcze, otwórz oczy, Romek, rozciągniemy teraz lewą stronę, czyli ciężar ciała na prawej, szeroko ziewamy. Aj, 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 aj. Język zostaje za dolnymi zębami, z języka robi się kołyska. Aj, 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 aj. Druga strona, ciężar ciała na lewą stopę, rozciągamy, ziewamy, aj, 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 aj. Podnosimy, podnosimy podniebienie miękkie, naciągamy plecy. Aj, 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 aj. Otwieramy klatkę piersiową, mostek do przodu. Wytrząśnijmy.
Teraz wykorzystajmy trzy różne pozycje naszego, pozycje naszego kanału fonetycznego. To jest nasze ciało, instrument. Jak stoimy, no to głowa. Kształt jest taki. To jest hej! Hej! Wykrzyknijcie!
Hej!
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 Cześć!
Hej!
Hej!
Dobra? A teraz popatrzcie.
Hej!
Głowę opuszczamy do tyłu i e, ten, ten instrument się prostuje. Kanał jest prosty. Sięgamy głęboko do podłogi. Z naszych stóp wyciągają się korzenie do wnętrza i stamtąd się rozlega głos naszych przodków. To jest Poczujcie ten głos, wyobraźcie sobie, że on płynie gdzieś przez was z wnętrza. Dobrze, wytrząśnijcie ten dźwięk, a teraz zobaczcie pod stopami iskierki w kałuży. <laughs> I kanał jest taki, dźwięk się odbija od naszych górnych zębów. <laughs> Dobrze? I pobawmy się tymi dźwiękami, czyli w dialogu ze mną. <laughs> Hej!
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 Bardzo dobrze, a teraz mm, przejdźmy od dźwięków do głosek, bo te głoski tworzą wyrazy. B, d, b, d, b, d, b, d, b, d, spółgłoski b, d, b, d,
B, D, B, D, B, D, B, D,
B, D, B, D, B, D.
b, d. A spróbuj zapytać Paulinę o coś przy pomocy samych spółgłosek.
B, D.
Czy łatwo jest mówić bez, bez samogłosek?
Bydy, bydy.
Dyby, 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 dyby.
Bydy, bydy, bydy.
Dobra.
Dyby, dyby, dyby.
A dodajmy samogłoski bada, bada, bada i cały ciąg płynnie.
Bada, bada, bada. Bada, bada, bada.
Daba, daba, daba.
Mhm. Bada, da, ba, bada, da, ba, bada, da, ba. Płynnie cała fraza. Bada, da, ba, bada, da, ba, bada, da, ba. Jak ty dzisiaj ładnie wyglądasz.
Mhm.
Bada daba bada daba bada daba bada daba.
Da ba ba da da ba ba da da ba ba da.
Świetnie. A teraz e, rozłóżcie sobie e, swoje teksty. Tu jest e, mm, roz, kolorami zaznaczona każda linijka. I najpierw z tej pierwszej linijki spróbujcie pobawić się spółgłoskami, które, e, które wybierzcie sobie dwie, trzy spółgłoski. Spróbujcie je przeprowadzić przez ciąg, przez ciało swoje i e, czyli na przykład mam p, poczuć ten dźwięk p, k, albo jakaś inna. Trzy takie spółgłoski z pierwszej linijki. I znowu z dia- w dialogu, z, z, czyli patrząc, patrząc na partnera, bo mowa jest próbą komunikacji, mówimy po coś, czyli ćwiczymy dykcję również po to, żeby się skomunikować.
Okej. G. Z.
Dobrze, rozłóżcie teraz całą y, pierwszą linijkę.
Mhm.
Mhm.
Tak. Dobrze, odłóż sobie te karteczki i teraz spróbujmy dostosować ruch głowy płynny do tego tekstu. Wybierzcie sobie, czy to jest, czy to jest ten poziom takiego naszego kanału, a może też w trakcie nasza głowa się prostuje. E, spróbujcie się pobawić tym, e, tym tekstem, żeby on, żeby zachował płynność ruchu głowy. Czyli jak mówię, to ruszam głową. I znowu jest to rodzaj dialogu. Umówmy się, że to jest taki zaloty indyków, dobrze?
Mhm. Co za radość, szczęśliwość, gdy z tobą wzajemnie.
Wesołość do mej duszy raptownie przechodzi.
Świetnie. Dobrze, jak się czuliście?
Fajnie.
Wytrząśniemy. Ha!
Ah.
Rozłóżcie drugą linijeczkę.
Mhm.
Dobrze, teraz, e, teraz zajmiemy się klatką piersiową. Klatka piersiowa to jest odczucie przyjemności w brzuchu, to jest zjadłem coś smacznego, to e, Często się mówi, prawda? Masuje się po brzuchu, z, jak coś smakuje, mm. prawda? To trawie, to pyszne e, ciastko czy czekoladę, nie wiem, co lubicie.
Rozmawiać i bawić i tańcować będę.
Mm. Chcę się dziś trzpiotać, śpiewać, hasać tańce chorze. Mm.
Dobrze, świetnie. Kolejna linijka.
Jezu, aż się rozmarzyłem. Aj.
Teraz uruchomimy biodra. Biodra i być może jest taki rodzaj zamachu i uderzenia. To jest ośrodek energii nasz, prawda? Biodra, centrum ciała, przepona, czyli już zaczynam tutaj działać. Możecie to spróbować w ruchu, taki rodzaj tańca.
Ej.
Pa, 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 Romek zaczyna, tak?
Mhm.
Do Pauliny. A ty?
A jeśli jeszcze obok ciebie siędę?
Bo komu obok ciebie znajdować się godzi?
Świetnie. I czwarta linijka. Teraz te zaloty e, będą miały taki charakter, że podchodzę, dotykam łokciem partnera i tu iskra między nami przepływa.
Okej.
Ale też płynnie wytryskuje.
Ach, nie wiem, jeśli dusza nie wyskoczy ze mnie.
W najmilszym zachwyceniu życie trawić może.
Świetnie, wytrząśniemy to. Prychnijmy. Dziękuję bardzo. Aparat mowy jest częścią całego twojego ciała. Możesz poznawać jego nowe możliwości. Pamiętaj, że głos to jest fala, która wypływa z ciebie do słuchaczy. Słuchacze są twoimi przyjaciółmi. Musisz sobie to wyobrażać. A słowa, które wysyłasz do nich, mają smak, zapach i kształt, który ty im możesz nadać.